Stawił teraz piłkę Cadini. Kombinacyjna akcja teraz, okazja niewykorzystana przez Kędra. Kędra uderza i gol! jeden do zera, nie popisał się teraz Widuch. Kombinacyjna akcja teraz, świetna interwencja Foltyna. Uderzenie z dystansu, piłka jednak po tym strzale Dawida Witka poszybowała wysoko nad poprzeczką teraz! Ależ nieszczęście mogło się przydarzyć gospodarzom. Zagrywa na prawą stronę Reno. Ra- Zaretti nie ma gola. Cadini. Cadini gol! jeden do jednego. Udało się w końcu skruszyć się Gliwiczanom. Proszę teraz do tego podania. Nie ma tutaj faulu. Okazja dla Piastunek. Słupek ratuje. Zatowicz. Bugajski uderza na bramkę. Wyciągnął się jak struna, obronił ten strzał nogami. Zatowicz do Bugańskiego. Bugański. Bugański utrzymał się przy piłce. Odbił piłkę przed siebie Foltyn. Teraz świetne podanie do Nastajego, ale przeczytał zamiary Kucharski. Biegnięty, okazja dla Piastunek. Breno! Gol! dwa do jednego dla Piasta Gliwice w Brzegu. Kędra. Piłka w polu karnym, uderzenie Kędry. Dobrze jednak teraz pod presją rozegrali futsalówka Gliwiczanie i przechodzą do kontrataku. Kombinacyjna akcja Gliwic i nie ma bramki numer trzy. Próba wstrzelenia piłki w pole karne i okazja dla Piasta. Nie ma gola, Zatowicz przegrał ten pojedynek z Foltynem. Śmiałkowski wycofał piłkę na własną połowę. Teraz kapitalny przechyt, dwóch na jednego, okazja. Nastaj, Nastaj, nie ma gola. Foltyn. Grochowski, okazja i gol! Grochowski doprowadza do wyrównania. Lazaretti jak na razie dobrze przesuwają się w defensywie Brzeżanie. Ale Gliwiczanie słyną z tego, że potrafią świetnie grać w przewadze, tak jak teraz. Gol! trzy do dwóch, a Breno Hossa wyprowadza Gliwiczan na prowadzenie. Wznawia grę Foltyn, daleko wyrzuca piłkę. Jeszcze broni Widuch. I słyszymy końcową syrenę. Piast Gliwice sporo napocił się w brzegu, ale wyjeżdża z Opolszczyzny z pełną pulą. Fit-Morning Gredar Brzeg pomimo ambitnej i świetnej postawy w tym spotkaniu.